Przy wchodzeniu na salę mieliście Państwo możliwość zapisania pytań, które moglibyśmy zadać teraz panu prezesowi. Mam je tutaj przed sobą. Panie prezesie, czy ma pan świadomość, że jest pan współczesnym Piłsudskim?
Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję za takie porównania, tylko nie chcę absolutnie urazić osoby, która zadała to pytanie, tylko ja pamiętam początek tego okresu, no, w którym żyjemy, czyli rok osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty, spotkania Michnika w telewizji i tam były właśnie takie pytania. Czy wie, dlaczego jest pan taki dzielny? Dlaczego jest pan taki mądry? No, chyba go nie pytano, tylko dlaczego jest pan taki przystojny. <laughs> Więc, więc proszę Państwa, Piłsudski był jeden. Ja jestem skromnym politykiem tych na, naszych czasów. Staram się zrobić, co można. Kiedy mówi się o... No, właściwie mi nie wypada o tym mówić, nie powinienem, ale o mojej roli to zawsze trzeba wspomnieć mojego brata, bo proszę Państwa, ani Porozumienia Centrum, ani Prawa i Sprawiedliwości, ani całej tej linii odbudowy polskiego patriotyzmu bez mojego brata by nie było, bo on miał jedną umiejętność, no, której ja niestety nie posiadłem, to znaczy umiał wy-, wygrywać te bezpośrednie wybory w Warszawie, w Polsce. W Polsce jak w Polsce, ale w Warszawie, żeby przedstawiciel naszej opcji wygrał wybory i to bardzo zdecydowanie wygrał, to nie to, żeby, że trochę wygrał, no wygrał co prawda w drugiej rundzie, ale chociaż w pierwszej miał prawie pięćdziesiąt procent, pół procent czy nawet mniej mu brakowało do zwycięstwa w pierwszej rundzie, ale w drugiej miał siedemdziesiąt procent, czyli krótko mówiąc nawet przeszło siedemdziesiąt procent. No, on to potrafił i bez tego cały ten nasz ruch by nie mógł powstać. On potrafił być pierwszym zastępcą, no dzisiaj to może zabrzmieć, zabrzmieć, ktoś tam tutaj nawet powiedział coś nieładnego, ale, ale Wałęsy. To umożliwiło powołanie, powołanie Porozumienia Centrum, a przecież nasza partia jest czystą kontynuacją Porozumienia Centrum. Czyli krótko mówiąc, Bez niego by tu nic nie było. Cały ten ruch no, pewnie by po prostu nie mógł powstać, a już na pewno ja nie mógłbym odegrać takiej roli, jaką odegrałem, chociaż oczywiście nie, nie porównuję tej roli do, z rolą Piłsudskiego. Także dziękuję za to pytanie, ale prosiłbym o dalsze takie ostrzejsze. No, dla, dla, dlaczego?
Panie prezesie, czy z uwagi na stałe, czytam jak jest zapisane, by było jasne. Czy z uwagi na stałe szczucie polskiej gospodarki i społeczeństwa w Unii Europejskiej przez Niemców i Francuzów nie należałoby podjąć działań na przykład na ograniczenie lub wyeliminowanie zakupów przez polską administrację i spółki Skarbu Państwa floty samochodowej niemieckiej czy francuskiej, a wsparcie zakupów aut produkowanych w Czechach, Hiszpanii czy Korei Południowej? Wspierajmy gospodarki, które wspierają.
Proszę Państwa, znaczy ja bym Francji nie stawiał to tutaj na równi z Niemcami, bo oni oczywiście tam swoją rolę też odgrywają, ale dużo mniejszą. Natomiast ja mogę Państwu tylko powiedzieć jedno, ja jeżdżę Skodą. I bardzo sobie chwalę. Tylko że pamiętajcie Państwo, że to niestety też przecież część Volkswagena. Proszę.
Czy Ministerstwo Rolnictwa rozważa uwolnienie sprzedaży nawozów bez pośredników tak, aby rolnicy mogli sobie sami je kupować u producentów? Panie,
Tak, proszę Państwa, jest w ogóle czyniony bardzo duży wysiłek w tym kierunku, żeby cały ten mechanizm pośrednictwa, to nie jest łatwe, bo tam wiele interesów jest w to zaangażowane. No, jeżeli w ogóle nie wyeliminować, to ograniczyć, bo to rzeczywiście zwiększa wyraźnie ceny, te marże są mocno przesadne.
Panie prezesie, pytanie skierowane od hutników. dziewiętnastego grudnia dwa tysiące ósmego roku koalicja P O P S L przyjęła ustawę, która wstecznie odbierała pracownikom uprawnienia do emerytur pomostowych. N S Z Z Solidarność zgłaszało postulat mówiący, iż o prawie do emerytur pomostowych powinny decydować szczególne warunki lub szczególny charakter pracy, a nie data rozpoczęcia tej pracy. Czy można oczekiwać, że pan premier zainteresuje się tą sprawą i podejmie działania, które miałyby na celu cofnięcie niekorzystnych przepisów dla pracowników? Po zmianach prowadzonych przez P O i P S L pracownicy na przykład hut pracują w ciężkich warunkach zatrudnienia po pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do sześćdziesiątego piątego roku życia.
Proszę Państwa, to jest tak. W tej chwili mamy Co tu dużo mówić, ciężki kryzys, tego rodzaju rozwiązania są drogie. Z punktu widzenia państwa w Polsce te wydatki na emeryturę są bardzo poważną częścią P K B. I ja nie, nie jestem w stanie nikomu obiecywać, no bo nie chcę kłamać po prostu, że my możemy szybko tą sprawę załatwić. Jak sytuacja się ustabilizuje, być może ona zacznie się stabilizować stosunkowo szybko, być może to będzie trwało nieco dłużej, to wtedy oczywiście te kwestie możemy też rozważyć. Natomiast ja też chciałem powiedzieć o tym, że tam, gdzie mamy do czynienia z bardzo ciężką pracą, czy to na przykład w hutnictwie, czy z ciężką bardzo pracą kobiet, mówię tutaj o pracy fizycznej, to tam te postulaty, które stawiają związki zawodowe, są do rozpatrzenia, chociaż powtarzam, to nie jest ten moment, no bo po prostu nam finanse publiczne nie mogą się po prostu w pewnym momencie załamać. Przecież mówiłem tu o tym, że różni na to liczyli, a nam się zawsze udawało i w związku z tym no, trzymajmy się tego, bo to będzie ciężka klęska dla wszystkich, także właśnie dla tych, którzy dzisiaj są nieco poszkodowani. Natomiast jeżeli tylko z tego wyjdziemy, to te sprawy będziemy rozważali. Ale tam, gdzie chodzi o ciężką pracę, a nie tam, gdzie chodzi no, o taki postulat, żeby pewnym ludziom, no dajmy na to nawet w pewnych wypadkach od pięćdziesiątego trzeciego roku życia już płacić przecież nie emeryturę, tylko dodatkową pensję z kieszeni no, podatnika, mówiąc najprościej. No to, to, to jest, proszę Państwa, no, rozwiązanie, które naprawdę niczemu dobremu nie służy.
Panie prezesie, kolejne pytanie dotyczące stabilizacji energetycznej. Czy Unia Europejska może zamknąć nam elektrownię Turów, czy też kopalnię w Turowie?
A zamknęła?
No nie, no nie.
No właśnie. Proszę bardzo.
To jest trudne, panie prezesie. Wynik meczu Polska-Francja.
No proszę Państwa, ja bym naprawdę marzył o tym, żeby się powtórzyły czasy, w którym no, jesteśmy przynajmniej w tej, no, w tej czwórce, to znaczy no, przynajmniej możemy liczyć na czwarte, a może na trzecie miejsce, ale no, trafiliśmy na mistrza świata, ale ja oczywiście jestem pełen wiary. Ale, ale każdy korzystny dla nas wynik, w tym wypadku to musi być zwycięstwo, choćby o jeden punkt, to no, będę skakał w powietrze. No.
Panie prezesie, pominając, że mamy sądy, sądy Neumanna, tak, to proszę powiedzieć, kiedy zaczniemy karać zdrajców choćby z artykułu sto dwudziestego dziewiątego kodeksu karnego, zdrada dyplomatyczna. Życzę dużo zdrówka i pozdrawiam.
Proszę Państwa, tego rodzaju sytuacje rzeczywiście miały w moim przynajmniej przekonaniu miejsce w Polsce wokół katastrofy smoleńskiej, przy innych okazjach. Natomiast no, do tego, żeby egzekwować prawo w Polsce i to nie tylko w takich sytuacjach, w bardzo wielu innych sytuacjach, no, muszą być apolityczne sądy, których dzisiaj nie mamy, tylko wbrew temu, co uważają w Unii Europejskiej, one są apolityczne, są polityczne przeciw nam, a nie e, zgodnie z nami. E, krótko mówiąc, no, potrzebna jest tutaj zmiana, ona jest trudna ze względu na tą sytuację w Unii, ale wszystko się zmienia. W Unii też mamy do czynienia z nowymi zjawiskami, chociaż muszą Państwo zdawać sobie sprawę także z tego, o czym ja wspomniałem, ale nie rozwijałem tego tematu w przemówieniu. Polska jest uwikłana w ten układ unijny. No i oczywiście mimo wszystko i wola społeczeństwa, i te różne nasze interesy przemawiają za tym, żebyśmy byli w Unii, ale jest uwikłana także w światową gospodarkę rynkową i różnego rodzaju posunięcia, które nie mają nawet pozornie nic wspólnego z gospodarką, no mogą prowadzić na przykład do tego, że nasze obligacje, czyli cały ten mechanizm pożyczania pieniędzy do budżetu, bo proszę Państwa, budżet to nie jest coś takiego, co przypomina kasę domową, że wpływają pieniądze co miesiąc, je się wydaje, no jak jest dobrze, to tam coś tam się oszczędza, nie. To jest skomplikowany mechanizm finansowy oparty w dużej mierze o obligacje, czyli pożyczki, tylko takie pożyczki, które się zwraca po latach, no obligacje są na różne okresy. I poziom oprocentowania tych obligacji jest bardzo różny. Do niedawna to był, mimo że Polska nie była tu w najlepszej sytuacji, bo niektóre państwa miały wręcz minusowe oprocentowanie, jeszcze nie tak dawno temu, to były niewielkie minusy, ale jednak minusy. No myśmy mieli jednak plus, ale naprawdę bardzo niewielki, no dwa procent, półtora, dwa i pół. No to się w pewnym momencie zwiększyło nawet do przeszło ośmiu, teraz jest znów niższe. Wyraźnie różne zabiegi na rynkach światowych nam się dobrze udały i w tej chwili to już jest bardziej znośne, ale To, bo to nie jest jedyny z tych mechanizmów, ale taki najłatwiejszy do opisania. No to jest mechanizm, którym my musimy się liczyć. Musicie pamiętać Państwo, że ci, którzy uważają, bo dzisiaj taki słyszymy często, że są jakieś takie proste metody, że możemy, prawda, tutaj tupnąć nogą, tu coś krzyknąć i wszystko będzie dobrze, wszystko będzie inaczej, się mylą. Po prostu dzisiaj nie da się być państwem, no chyba że się chce być Turkmenią, prawda, państwem, które jest całkowicie zamknięte, tak jak Korea Północna. No ale czy, ja się pytam zawsze na takich salach, gdzie pytają, takie pytania padają, czy jest choćby jedna osoba na sali, która by chciała, żeby Polska była krajem zamkniętym? No, jak ktoś jest, to niech podniesie rękę. No. Bo, bo ja też nie chcę. Bo to po prostu jest w ogóle poza sposobem myślenia, który, który dzisiaj łączy wszystkich, nawet tych, którzy są po no, dwóch stronach tej politycznej barykady. No więc jeżeli chcemy być normalnym, otwartym krajem, to niestety musimy funkcjonować w ramach różnych uwikłań i tylko, powtarzam, osoby, które sobie po prostu kompletnie nie zdają sprawy z tego, jak wygląda dzisiejszy świat, mogą tego nie brać pod uwagę. Musimy niestety brać te rzeczy pod uwagę, to jest smutne, ja bym też chciał, żeby było inaczej, ale no tak jest.
I już chyba ostatnie, panie prezesie, emeryci otrzymują trzynastą, czternastą emeryturę, z drugiej strony mamy też inflację. Czy są jeszcze przewidziane jakieś programy wsparcia dla, dla emerytów, dla seniorów?
No jest rewaloryzacja, która będzie poważna i jest, są te dwa jeszcze, no, dwie metody, czyli trzynasta i czternasta emerytura. Sądzę, że one będą no, dostosowane do tej sytuacji inflacyjnej, czyli obfite i w tej chwili innych możliwości nie widzimy, bo no, szanowni państwo, no jest kryzys. No, musicie państwo pamiętać, że, że my nie działamy w sytuacji, w której można powiedzieć, no to pożyczymy jeszcze właśnie dziesięć czy piętnaście miliardów więcej, bo te obligacje są tam na półtora procent, to z punktu widzenia takiego państwa jak Polska, to to nie ma żadnego znaczenia, czy tam będziemy rocznie płacili te sto pięćdziesiąt milionów złotych więcej czy mniej. I pieniądze zawsze można zdobyć, no bo rynek jest przecież łatwy, pieniądz jest tani i tak dalej. Dzisiaj mamy sytuację zupełnie inną, no i niestety musimy to brać pod uwagę. I mamy, proszę Państwa, bardzo dużą w stosunku do populacji ilość emerytów. To też musimy sobie tego zdać sprawę. To wynika ze struktury wiekowej naszego społeczeństwa, ale też wynika z tego, że te emerytury w Polsce są przyznawane w młodym wieku, młodszym niż gdzie indziej. My to obroniliśmy, przywróciliśmy ten stan i nie chcemy go zmieniać, ale musicie też pamiętać, że to ma pewną cenę, to obniża emerytury. No to z tego też sobie trzeba zdawać sprawę. Ci, którzy postulują, żeby niektórzy dostawali emerytury, nawet mając pięćdziesiąt kilka lat, no też muszą pamiętać, że te emerytury będą znacznie niższe. No, nic się na to nie poradzi. No, pieniędzy rząd nie, nie może produkować pieniędzy, bo oczywiście teoretycznie może, tylko że to natychmiast oznacza hiperinflację. Musicie Państwo to brać pod uwagę, że to nie jest tak, że rząd czegoś nie daje, bo nie chce, ma, ale nie chce. Bo niektórzy ludzie tak myślą. Nie. Jak nie daje, to znaczy, że nie ma. A my, jak sądzę, jeżeli chodzi o to, co mamy, to wykorzystaliśmy już nie sto procent możliwości, bo to nie byłaby prawda, albo, ale bardzo wysoką część tych możliwości. Na przykład te nadużycia vatowskie zostały tak zmniejszone, że luka vatowska, tak to się nazywa, czyli ten niezapłacony VAT z około dwudziestu pięciu procent, czyli ćwierci całości, zmniejszył się do czterech i czterech dziesiątych procent, czyli jest to jeden z niższych wskaźników, czy może najniższy w ogóle wskaźnik w Europie. Więc musicie Państwo pamiętać, że myśmy już tutaj z tego mechanizmu bardzo dużo wycisnęli i teraz, proszę Państwa, przypomnijcie sobie jeszcze jedną rzecz. Czy myśmy podnosili podatki? Nie. Myśmy obniżali podatki. Myśmy wyraźnie przy tym obniżali podatki. Gdybyśmy ich nie obniżali, to te sumy mogłyby być jeszcze większe. Ale obniżanie podatków z kolei służy rozwojowi gospodarczemu, a w szczególności w kraju, gdzie niestety no nie ma specjalnej tendencji do inwestowania. W Polsce jest inwestycji za mało, ja mówię szczególnie o tych inwestycjach prywatnego kapitału. One są bardzo często z środków własnych, a nie z kredytu. To jest taki mankament, z którym musimy jakoś walczyć, ale to tkwi w głowach. No, ludzie mają jeszcze ciągle, także przedsiębiorcy, takie często jakby rodzinnie przekazane poczucie niepewności, niepewności, a no to niestety obciąża. Szybki rozwój wiąże się z dużymi inwestycjami, inwestycje zawsze wiąże, wiążą się z jakimś poziomem ryzyka. No i musimy przełamać to, co nawet występuje wśród Polonii amerykańskiej, że się osiąga pewien poziom majątku, na przykład trzydzieści czterdzieści milionów dolarów i później już się jakby nie bardzo stara o to, bo ja jestem zabezpieczony, rodzina jest zabezpieczona. W Polsce potrzebni są tacy ludzie jak Musk. No. Niektórzy go już obliczają na trzysta sześćdziesiąt miliardów, on jeszcze chce więcej. No. No i takich ludzi potrzebujemy.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. To już będzie koniec, jeżeli chodzi o pytania.
Szanowni Państwo, powoli będziemy kończyć nasze spotkanie. Zanim jednak tak się stanie, chcielibyśmy zaprosić, bo jesteśmy w przededniu Barbórki, panie prezesie, na naszą scenę delegację. Z jednej strony pan Bogdan Nuciński, przewodniczący Komisji Międzyzakładowej N S Z Z Solidarność Zagłębia y, Oddziałów Zakładów Górniczych w Lubin i pana Michała Świderskiego z Huty Miedzi Legnica. Huty, o której, proszę państwa, jeszcze kilka lat temu mówiono, że ma być zamknięta. W ostatnich latach się rozwija i funkcjonuje. Chcielibyśmy wręczyć pewien upominek, panie prezesie. Panie dyrektorze, ja może to wezmę, panie prezesie. Tak? Ale to nie wszystko, panie prezesie. Panie prezesie, Zagłębie Miedziowe to nie tylko K G H M, to również wspaniałe produkty regionalne. Mamy również delegację, która by chciała ten kosz produktów regionalnych też panu wręczyć. Pani Krystyna Jemioła z Solidarności Rolników Indywidualnych i nasz radny, pan Paweł Baran.
Proszę Państwa, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję, ta miedź to rzeczywiście jest ciężka, ale można powiedzieć, że nie takie rzeczy udźwigniemy. A przede wszystkim mogę Państwa zapewnić, że ta grupa no, ludzi już innego pokolenia niż ja, bo to jest normalne następstwo biegu czasu, która będzie zawiadywała naszą partią i mam nadzieję też Polską w następnych latach, da radę, da radę, damy radę, proszę Państwa.
Panie prezesie, ostatnia delegacja jeszcze. Jarosław, przewodnicząca Rady Miejskiej.
Dziękuję, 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 proszę Państwa. Jeszcze na sam koniec powiem, ze wszystkiego, co mi się w życiu przydarzyło, najbardziej lubię moje imię. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu za wizytę, za odwiedziny. Dziękujemy Państwu za obecność, za przybycie.